Koniec kanału zakapior P R L. Słuchajcie, nadszedł ten moment, już prawie osiem lat nagrywam o monetach, zostały mi tam naprawdę niewielkie ilości. Tutaj przykładowe to, co mam. Chciałbym to wszystko po pierwsze albo sprzedać na aukcji charytatywnej, to będziecie mieli też czasami filmiki, gdzie będę przekierowanie na aukcję charytatywną, albo po prostu rozdam w ukrytych y, saszetkach, w ukrytych y, paczkach to, co było już na kanale. Zobaczycie niebawem, co będzie. Jeżeli chodzi, jest tutaj y, koniec kanału, mój najstarszy album w tej chwili widzicie, ten album ma prawie czterdzieści lat ze mną, on na pewno u mnie zostanie, resztę będę chciał jakośkolwiek sprzedać, rozdać. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam dużo innych rzeczy, które nazbierały mi się z czasem, no to już Wam pokazuję. A więc tutaj część tego, co mi zostało, co już po prostu będę chciał albo właśnie wystawić, jeżeli sprzedać, to tylko aukcje charytatywne, a jeżeli rozdać, to też to będzie na filmie ukryte saszetki. No niestety tylko na terenie Śląska, bo nigdzie nie będę więcej podróżował. Takie lepsze rzeczy to raczej będą na aukcji. Mam kilka takich, to co było na filmach, uzbierało się przez pięć lat różnego rodzaju przedmioty, monety, banknoty. Tak to na szybko do pudełka poukładałem, bo tu było dużo różnego awizo starego i innych. Dlatego tego tak nie przetrzymuję, to jest tylko tak na chwilę położone w pudełku. No ale natomiast takie różne przedmioty, monety, banknoty mi zostały. No tego prawdopodobnie nie, bo to pełna odwrotka, to zostawię, ale część i wie-, część, większość będę chciał po prostu, już tam pierwsze aukcje były, idzie to trochę mozolnie, może coś innego wymyślę, zobaczymy, śnieg stopniał, będą wkrótce jakieś filmy. Pamiętajcie, pierwszego kwietnia, wiadomo, Prima Aprilis, czyli trzeba traktować pół żartem, pół serio rzeczy, ale właśnie takie jakieś duńskie, y, przedmioty, monety, to co dostałem kiedyś od kogoś, wszystko to co dostałem, to będę chciał rozdać za darmo bądź sprzedać z aukcją charytatywną. Dlaczego zamykam kanał bądź kończę z kanałem? No to dlatego, że słuchajcie, już trochę mi się to znudziło nagrywanie z tymi banknotami i monetami. Coś tam może jeszcze będzie, może zajmę się czymś innym, albo całkowicie kanał będzie zamknięty. Na pewno, jeżeli takie jeszcze piękne jakiś banknocik gdzieś będzie, tuzin orlików, wszystko do wylicytowania. Pamiętajcie, na Facebooku, jak będą aukcje, tam do mnie nie piszcie, chyba że wygracie licytację, tam będą przekierowania, bo na różnego rodzaju stronach będę, na różnego rodzaju licytacjach będę to po prostu wystawiał. Natomiast, no to to, co się tutaj zachowało. Tutaj też kiedyś dostałem duńskie monety, za co znowu dziękuję. Przeznaczone zostaną właśnie na innego rodzaju cele. Tak to fajnie wszystko wygląda.
No i co? Możecie pisać w komentarzach, czy zamykać kanał całkiem, czy wrzucić raz jak film na jakieś pięć lat, bądź nagrywać coś innego. Jeżeli chodzi o monety, banknoty, no to tych kanałów już tyle jest na YouTubie, jeden od drugiego praktycznie nagrywa. Jak coś wrzuci jedna osoba, tak wszyscy naraz to bez namysłu powtarzają. Trudno też coś nowego wymyślić, wiadomo, nowe roczniki przychodzą, nie ma co też wymyślać. Często coś fajnego, nowego się pokazuje, to jeszcze jest szansa nagrywać. Spójrzcie, nawet moneta Zakapior. Na ile ją wyceniacie? Może ktoś ma jak coś do zaproponowania. Mogę wystawić na kup teraz na aukcji charytatywnej, tylko piszcie, ile za co możecie dać. Na przykład kopertki, no to jeszcze gdzieś tam może będą ułożone. Popatrzcie się, to jest właśnie to, jak leży tak dużo rzeczy w, tu popękane. Dalej to jest, tu wiadomo, Bitcoin, falsyfikat. Na potrzeby filmu kiedyś kupiłem. Tam w środku apartu są, no, ordery. Powiem wam, kiedyś to były ordery odlane z, no. No i co? I męczy mnie to już to nagrywanie tych monet i banknotów. Znudziło mi się to. Słuchajcie, nie ma co robić na siłę. Będzie coś ciekawego, to może wrzucę. Ale tytuł filmu jest Zamykamy kanał, więc no, do przemyślenia. Słuchajcie, może będę coś innego, może podróże teraz będę. Trochę się, powiem wam, zasiedziałem w domu przez nagrywanie tych filmów. Może podróże będę pokazywał. Zobaczymy. Może coś innego. Słuchajcie, to wszystko zależy jak, co mi do głowy wpadnie. Na razie, tu to też kiedyś chciał ktoś ode mnie kupić, to jest falsyfikat, słuchajcie, to jest falsyfikat. Jakieś nalepki, gdzieś tam kupowałem jakieś monety na Allegro, ci co kupują to będą wiedzieć, od kogo to jest. Ja nawet sam czasami nie wiem, co jest w kopertach. To być może wkrótce się na aukcji pokażę, tak jak mówię, aukcje charytatywne na Facebooku. Tam będziecie mieć przekierowywania, a ja, no, tak jak mówię, tutaj <clears throat> coś możecie oglądać, to co tam mam za pierdoły. Siedziba Muzeum w Bielsku Białej. Pamiątki z Bielska Białej raczej zostawię. Nie będę sprzedawał bądź rozdawał w tych ukrytych saszetkach. To co miało miejsce już od kilku jakichś tam chwil. Były takie filmy u mnie na kanale. Tu spójrzcie, banknoty. Cały czas przewijają się banknoty, banknoty. Leży to, lepiej to wystawić i gdzieś tam ktoś, człowiek, gdzieś tam było taki cytat, że człowiek jest tyle wart, ile jest się w stanie podzielić z drugą osobą, więc tu myślę, że to jest konkretny pomysł, żeby te aukcje charytatywne rozpocząć. No i tak powiedzmy pozbyć się tego. Spójrzcie, dwadzieścia pięć sztuk, pięćset złotych, tam są ci żołnierze. Może bym to na filmie otworzył, a może mi się już nie chce. Słuchajcie, dużo czasu tracę na montowanie tych filmów, dużo czasu tracę na różnego rodzaju takie właśnie do wrzucanki, więc z tym zamknięciem kanału to nie do końca jest pierwszego kwietnia, bo być może tak się stanie. Piękny banknot carskiej Rosji, tu dalej różnego rodzaju monetki, gdzieś tam też część powypadała, banknoty, to wszystko już leży nieraz po parę lat w pudełku bezsensownie, więc tutaj mam nadzieję, że się z tym podzielę i będzie to można gdzieś tam wylicytować. Takie coś. Jest ktoś chętny na kup teraz? Licytacja na aukcji charytatywnej wystawiam i od razu kupujecie. Ile to może być wyceniane. Także to, to wszystko widzę, jak powiedziałem. Niebawem będziecie wiedzieć więcej. Myślę, tu jakieś wizytówki, wszystko zostanie. Po prostu nie chcę z tego mieć ani złotówki, albo rozdać, albo wylicytowane aukcje. Powtarzam się, fałszywy rubel jeszcze od kogoś chyba dwa lata temu. Dzięki, kto oglądasz to sorry, do dzisiaj tego nie nagrałem. Tak to właśnie wygląda. Gdyby to inaczej wyglądało z tymi filmami, albo ja nie potrafię zaciekawić już większej ilości ludzi, albo po prostu no jest to męczące. No ja też znam dużo kanałów na YouTubie, co oglądałem, a dzisiaj mi się nie chce. Wiem, że to są świetne kanały, nie chce mi się oglądać. Widocznie należy coś zmienić. Też tak jak te wyceny na Instagramie, na mailu, to po prostu będą, będzie jeszcze jeden film nagram. To zobaczycie, jak to wygląda. Tysiące maili, tysiące pretensji, że on nie został wyceniony, że tamto nie zostało wycenione, że nie odpisuje. No po prostu tragedia, tragedia. Może lepiej zająć się tymi podróżami, zacząć od początku, bo nie ma sensu, nie ma sensu, powiem wam, człowiek traci wiarę w ludzi. Jest trochę spoko ludzi, trochę fajnych, ale tak dziewięćdziesiąt procent to wszyscy to jest. To, co widzieliście ostatnio, nie wiem, wrzuciłem tylko tak dla zabawy, że tam na Facebooku wystawiam aukcję. Myślicie, że ktoś przyszedł? dziesięć osób? No to kurczę, jak ktoś potrafi przyjść sto, sto pięćdziesiąt wiadomości dziennie jest, ktoś potrafi nagminnie pisać i pisać, a nie potrafi nawet głupiego lajka dać, no to nie oszukujmy się, bo ja nie będę kręcił filmów, gdzie ktoś non stop mówi zostawcie suba, zostawcie lajka. Nie będzie tego nie było i nie będzie tego u mnie na kanale przynajmniej. No to nie będzie, bo koniec, koniec i kropka. Jakieś dziwne, muszę się temu przyjrzeć. Czemu to zostało odłożone? Pff, trudno powiedzieć. I tyle. Mam nadzieję, że zrozumieliśmy się. Jak nie będę nagrywał kanałów, to dziękuję kanałów. Nie będę nagrywał filmów, to dziękuję, że dotrwaliście ze mną prawie do dziesięciu lat na YouTube.